Witam 10 października na WIG 20 bez przełomu, naruszenie strefy 2129,32. Pokazuję Państwu wykres w skali dziennej. Ostatnio prezentowałem wykres w skali tygodniowej. Tutaj też punktem odniesienia na wykresie w skali dziennej, zresztą analogicznie jak na serii grudniowej, może być zniesienie 50% całego ruchu 2147, bowiem ten pułap to także klasyczna zapora podażowa. Wystarczy, żebyśmy tutaj sobie tą linię jeszcze przesunęli bardziej w lewo i widać, że ona odgrywała w ostatnim okresie nieprzypadkową rolę. Odzwierciedlając zasadę tutaj zmiany biegunów, więc pułap 2147 na WIG 20 i podobnie na kontraktach, o nich za chwilę. Póki co niepokojący sygnał związany z naruszeniem dość ważnego z punktu widzenia jakby tej metodologii konstruowania węzłów FIBO 2129,32, tego właśnie klastra cenowego, bo tutaj tym bazowym elementem konstrukcyjnym jest zniesienie 38,2, parę innych ważnych projekcji grupuje się w tym trzypunktowym korytarzu cenowym. Więc póki co fakty są takie, że po krótkim naruszeniu popyt nie był w stanie wywierać presji w takim samym stopniu, jak to czynił przed wyprowadzeniem indeksu ponad analizowany węzeł. Podaż przejęła inicjatywę, no i z punktu widzenia takiego krótkoterminowego spojrzenia na pewno to zniesienie 61,8 ostatniej podfali wzrostowej, czyli 2099, może być tutaj też jakimś dla nas wyznacznikiem, aczkolwiek to nie jest silne wsparcie. Kluczowym wsparciem w ujęciu krótkoterminowym pozostaje węzeł 2065,74. No i jeśli popyt w tak niefrasobliwy sposób będzie tutaj zinicjował swoje działania, w tej chwili to podaż głównie kreuje wydarzenia, to najpewniej indeks powróci w okolice właśnie 65,74. Więc tak to wygląda na WIG 20, na kontraktach też w zasadzie możemy mówić o naruszeniu strefy 2135,39. Tutaj eksponowałem pułap 2154 również jako liczącą się w ujęciu intradayowym zaporę podażową, to jest to wspomniane zniesienie 50%, zasada zmiany biegunów. Wydawało się, że dopiero po wybiciu tak skonstruowanego oporu popyt uwierzy jakby w swoje możliwości i dość szybko przesunie kontrakty, na przykład w okolicy 2171,75, czyli węzła, gdzie wypada między innymi 61,8. No stało się inaczej, powróciliśmy poniżej 35,39, to już nawiązanie do przebiegu dzisiejszej sesji. W tej chwili transakcje są zawierane w okolicy eksponowanej ostatnio często przeze mnie takiej krótkoterminowej lokalnej strefy wsparcia 2116,19. Wychodzę z założenia, że jej przełamanie w powiązaniu z tą hipotetyczną na razie tylko dolną linią kanału stworzyłoby takie warunki sprzyjające dla ponowienia ataku przez podaż. No i być może rzeczywiście odzwierciedleniem tego byłby ruch powrotny do węzła 2084, 2088. Wcześniej też warto by było zwrócić uwagę tutaj na pułap 2104. Więc na razie można powiedzieć, że podaż stara się ponownie przejąć inicjatywę i zanegować przede wszystkim ten ruch wzrostowy. No a trudno się wypowiadać pozytywnie o stylu tych działań inicjowanych tutaj przez kupujących. W ostatnim okresie mieliśmy do czynienia z takim mnożącym trendem bocznym, z przeciwstawnymi ruchami cenowymi. W tej chwili jakby powróciliśmy tutaj w okolice 2116, 2119. Indeks DAX relatywnie silniejszy względem WIG-20, choć kłopoty z pokonaniem 12115, 12140, eksponowanej też często przeze mnie zapory podażowej, wyznaczonej w oparciu o 38,2 całej tej dynamicznej fali spadkowej. Więc tutaj wydarzeniem, przynajmniej w tym ujęciu krótkoterminowym, byłoby trwałe wybicie właśnie oporu, a z realizacją tego scenariusza popyt ma wyraźny problem. Jest respektowane z kolei wsparcie 11 880, 11 912 i to jest na pewno istotny punkt odniesienia, jeśli chodzi o lokalne zapory popytowe, ale dla mnie kluczowym przedziałem, o czym już wielokrotnie też mówiłem, pozostaje 11 735, 11 754, zestaw najsilniejszych w zasadzie zniesień wewnętrznych wypada w tym relatywnie wąskim korytarzu cenowym, więc tutaj popyt jak najbardziej ma prawo się uaktywnić, a jeśli nie uczyniłby tego, no pojawiłby się kolejny negatywny sygnał zagrażający tak naprawdę całej tej tendencji wzrostowej. S&P, kłopoty z pokonaniem 2944,49, no ale o tym już wiemy, no, o tym mówiłem w ostatnich komentarzach. No, jest to w zasadzie w tej chwili takie najbliższe wyzwanie dla popytu i ten krótkoterminowy wizerunek by się poprawił, gdyby rzeczywiście indeks powrócił ponad 44, 49. Ale proszę zwrócić uwagę, że gdyby taki scenariusz się urzeczywistnił, to od razu moglibyśmy zacząć analizować S&P pod kątem potencjalnego symetrycznego układu A, B, C, D. To D, tego położenia punktu D nie będę na razie określał, ale łatwo sobie odmierzyć symetrię i sprawdzić, czy być może w tym rejonie wypada jakieś ważne zniesienie wygenerowane tylko na bazie tego ruchu spadkowego. Wtedy mielibyśmy do czynienia z ciekawym takim potencjalnym efektem synergii i możemy było mówić o silnym lokalnym węźle podażowym. Na razie nieudana, jak do tej pory, nieudane próby wybicia 44-49, choć tym transparentnym sygnałem słabości, o tym też już wielokrotnie mówiłem, w obecnej sytuacji byłoby dopiero przełamanie 2822-25, silne lokalne wsparcie i brak reakcji ze strony popytu w tym rejonie, no to już zapowiedź rzeczywiście możliwości przedłużenia się ruchu kontrującego i w tej sytuacji również moglibyśmy analizować wykres pod kątem układu A, B, C i D. No i to D tutaj nam by gdzieś plasowało się poniżej 22,25, ale również nie będę na razie określał położenia tego charakterystycznego punktu. Więc tak naprawdę niezależnie od kierunku kolejnego ruchu cenowego, niedługo będziemy mogli włączyć sobie tutaj to podejście harmoniczne i sprawdzić, czy rynek respektuje węzły wytyczone na bazie projekcji układu ABCD bądź XABCD. Na razie tyle z mojej strony. Bardzo dziękuję.